Run.
Witajcie w kolejnym odcinku TEPY TALK. Dzisiaj zobaczymy sobie, o właśnie, dawno nie było, Nike Magista Obra z kolekcji Dark Lightening. Tak się prezentują. Co w pudełku? W pudełku buty, jeszcze powinien być worek, oto worek. W tej kolorystyce prezentuje się tak. Kolorystycznie nawiązuje sznurkami do fioletu na butach, do których sobie już przechodzimy. <clears throat> Kontynuujemy sagę zachrypniętego Zakiego, który opowiada o korkach. Jak widzicie, oczywiście tutaj ja to sobie sznurowadła włożyłem do środka, żebyście nie myśleli, że coś jest nie tak. Tą dziurką wyjąłem, bo robiłem zdjęcia. Magista Obra 2, czyli na tą chwilę najnowsze buty od Nike, bo premiera miała miejsce w lipcu 2016 roku. Kolekcja Dark Lightening wypuszczona w grudniu 2016 dla osób, które oglądają to później. W tej kolekcji wszystkie buty były czarne z takimi kolorowymi akcentami, w większości ciemnymi, chociaż pojawiały się takie elementy jak jakiś tam jaskrawy zielony w oporach, ale były to takie akcenciki, ogólny wyraz, no tak samo jak też wynika z nazwy kolekcji, gdzie pojawia się słowo dark, jest ciemny. I tutaj mamy bardzo fajnie wyglądającą podeszwę, której w zasadzie wcześniej nie widziałem i tutaj mnie trochę zaskakuje. No też po to są TEPY TALK, że ja czasem wcześniej nie oglądam butów i się dzielę z Wami takimi wrażeniami z pierwszej ręki. Tak się bucik prezentuje. Dobrze, co my tutaj mamy? Może wpierw od technicznej strony. To jest bardzo ciekawy but i zaskoczył mnie. Zawsze mówiąc o Obra 2 będę wspominał, że miałem wywiad z designerami tego buta, oni opowiadali, jak on został zrobiony i tutaj bardzo ciekawą sprawą jest to, że oczywiście cholewka wykonana jest z włóczki Flyknit, którą tutaj mamy. W tej generacji Nike zaskoczyło po raz kolejny nowymi rozwiązaniami w tej włóczce. Wydawało się, że no, to jest po prostu materiał, który jest tam sobie szyty w jakiś sposób, jest rozciągliwy i to jest jego bonus, ale okazuje się, że można zwiększać jego grubość i gęstość w wszelaki sposób. Na przykład tutaj mamy takie zgrubienie na kostce, ale co jest najciekawsze i jakby największą niespodzianką dla mnie i jakby tak udokumentowało trochę, że Nike jednak ciągle jest tym liderem innowacji, no bo było to zaskoczenie, jest to, że tutaj te zgrubienia, te nierówności, które tutaj mamy w tej strefie oraz w tej strefie, one są tym grubsze, im bliżej są tej jaśniejszej strefy, o której jeszcze sobie zaraz powiemy, wracając do strony wizualnej. One są również wykonane z tego Flyknitu, on jest po prostu uszyty na górkę. Wydawało się, że tutaj są włożone jakieś plastikowe elementy, tak jak mamy w butach halowych i turfach, tak? W Magista X Proximo i Finale. Nie, to jest tutaj wykonane z tego Flyknitu, co jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, no bo tak jakby mało inwazyjnym, nie mamy tutaj dodatkowych elementów w tym bucie. Stosunkowo też lekkim, bo cokolwiek innego byśmy tu nie włożyli, to by było zapewne ciężkie. But jest, no nie jest jakiś tam znowu super najlżejszy, ale no byśmy go porównali do jakichkolwiek butów sprzed powiedzmy 5-6 lat, no to rzadko które byłyby lżejsze. Całkiem nieźle to się prezentuje.
Więc w ten sposób jest to tutaj zagadkowo i ciekawie wykonane. Recenzji jeszcze nie było, nawet za dużo nie grałem, Wam powiem. No teraz jest taka zima, więc ja też byłem chory i nie za bardzo chcę wychodzić na boisko. Zresztą rzadko kiedy teraz kto gra, ale na pewno do tego modelu wrócimy, bo jest bardzo ciekawy. Co też jest innego ciekawego w tym bucie, to to, że mamy tutaj system Flywire, ale trochę odmieniony. Przypomnijmy, że Flywire to są te nylonowe włókna. One zazwyczaj sobie szły takim zygzakiem, tak mieliśmy bardzo często na Superfly i wszelkich innych butach, na przykład biegowych od Nike. Natomiast tutaj idzie tylko tak pionowo. Są to nylonowe włókna, które pod wpływem przeciążeń różnych, kiedy biegniemy, zatrzymujemy się, hamujemy i cały ciężar naszej nogi idzie na tą stronę albo na tą, to one się usztywniają wtedy i zapobiegają przesuwaniu się cholewki gdzieś tam wyginaniu na boki, co znowu utrzymuje naszą stopę w odpowiedniej pozycji, co jest bardzo istotne i system ten, jak wiemy, już od dawna, dawna się sprawdza i bardzo dobrze działa, dlatego jest, no na początku był tylko w serii Mercurial, a teraz znajdziemy ją w wielu, wielu produktach. Tutaj trochę odmieniony i szczerze powiedziawszy jeszcze nie mam opinii, czy również tutaj zdaje swój egzamin. No ale nie należy się spodziewać, żeby mogło być coś nie tak. A jeśli będzie, no to na pewno srogo skarcimy w recenzji, ale pewnie nie jest. Oczywiście włóczka Flywire w większości tutaj jest ograniczona, jej rozciągliwość poprzez warstwę materiału, który się nazywa Nike Skin. Jest to taka syntetyczny materiał, który jest bardzo, bardzo cienki de facto. Ogranicza tą rozciągliwość tam, gdzie jest ona niepożądana. No i sprawia, że w zasadzie naszą stopę od piłki dzieli tylko ten cieniutki Nike Skin i ta włóczka, ta popularnie zwana skarpeta, którą tutaj mamy. But nie jest znowu jakiś tam przesadnie cienki, bo wewnątrz mamy jeszcze jakieś wyściełanie, na przykład tutaj na tym samym obszarze jest taka mięciuteńka gąbeczka tutaj, która sprawia, że but lepiej sobie przylega do stopy. Mi się wydaje, że to jest główny powód jej zastosowania, a nie nasza wygoda. To znaczy wygoda też, ale to, żeby but idealnie był dopasowany, również tutaj z tej strony to mamy, żebyśmy mieli właśnie jak najlepszą kontrolę nad piłką, jak najlepiej czuli podłoże, czuli but, to co się z nim dzieje, żeby on się nie przesuwał nam na stopie, nawet jeśli jest idealnie dopasowany rozmiarowo, to wiadomo, że to się może zdarzać, a tutaj nie będzie. Wewnętrzne usztywnienie pięty, które kończy się gdzieś tutaj. Warto sobie też zauważyć taką zmianę konstrukcji tutaj kołnierza, który nie jest prosto ścięty, ale mamy tutaj takie wybrzuszenie. Tutaj ono sobie fajnie schodzi do dołu. Tutaj delikatnie jest zakończony ten kołnierz. No o dziwo znowu z tyłu, a nie gdzieś z boku, tak jak w Phantomach było, co było moim zdaniem trochę lepsze. Gdzieś tutaj też ten Nike Skin sobie wychodzi do góry, tutaj zakręcając, to też pewnie trochę ten kołnierz usztywnia. No nie słyszałem, żeby to obcierało, teoretycznie by mogło tutaj, bo takie sztywne elementy mi się wydaje, że w tym miejscu są mniej pożądane niż byłyby tutaj.
Ale no, słów narzekania nie słyszałem. Bardzo ciekawa jest podeszwa. No, oczywiście wiadomo, kołki tam za każdym razem, kiedy coś nowego się wypuszcza, to się mówi, że to jest super i zmienione tak, żeby lepiej przekazywać siłę, którą wkładamy w bieg, czy tam, które została przekazywana na podłoże, a znowu kiedy hamujemy, to żeby lepiej była rozprowadzana na cały but. No teoretycznie wszystko fajnie tu jest zrobione. Co dla mnie jest ciekawe, to te kołki, które są tutaj ulokowane na planie koła, które sprawiają, że kiedy nogą postawną sobie skręcamy, to te kołki lepiej przedzierają się przez trawę, ją tną, nie blokując naszej nogi i zapobiegając ewentualnemu skrętowi tutaj nogi w kostce. Też również jeśli trochę szybciej ten but się przesuwa, no to jakieś tam setne sekundy jesteśmy gdzieś szybciej, tak? Nie można odmówić logiki takiemu myśleniu. Jest to prawda, no chociaż gdzieś tam na te ułamki sekund się producenci biją w tych różnych rozwiązaniach. Na pewno jest to ciekawe i w jakiś tam sposób to działa. Zawsze warto zastosować coś, co chociaż minimalnie, ale poprawia jakość użytkową buta. Jeśli chodzi o kolorystykę, no to muszę przyznać, że to tutaj nie jest moja ulubiona. Ja lubię jaskrawe i na pewno jest to coś bardziej dla zwolenników takiego klasycyzmu, a z drugiej strony no trudno, żeby tacy ludzie wybierali buty, które są no, gdzieś tam na wskroś nowoczesne. Jeśli ktoś chce się przekonać właśnie do nowego typu obuwia, za który ciągle mi się wydaje, że w oczach ludzi, którzy są gdzieś tam konserwatystami korkowymi, ktoś chce sobie spróbować tych nowości, to to będzie kolorystyka, w którą pójdzie, ale też no również ja tutaj z punktu widzenia swoich upodobań patrzę, a wielu z Was młodych, którzy TEPY.PL oglądają i gdzieś tam opiniują te buty, te nowe kolekcje, mówiło, że fajna, że się podoba i tak dalej. Więc warto uderzyć do sklepu, który pożyczył nam buty do zrobienia filmiku. Tutaj bardzo fajnie ta krateczka jest, ona jest taka ukryta pod przeźroczystą podeszwą. Jeszcze musiałem wrócić do tego. Zapraszam na footballsport.pl, znajdziecie w opisie produktu linka do tych butów, o ile się jeszcze nie skończyły. I również solidny rabat, zawsze w TEPY TALK mamy bardzo dobre rabaty, więc warto skorzystać. On jest ważny tylko 48 godzin. Jeśli nie zdążyliście, to zapraszam, odezwijcie się na Facebooku albo na mailu. Nie będzie tak samo duży rabat, ale na pewno coś poradzimy. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie, subskrybujcie. Trzymajcie się, na razie.